Oto dziesięć państw, w których wciąż się ją wykonuje. Białoruś, jedyny kraj w Europie, który nadal stosuje karę śmierci. Egipt, kara śmierci wykonywana jest głównie przez powieszenie. Somalia, publiczne egzekucje są tam wciąż stosowane, często w formie rozstrzelania. Irak, wciąż wydawane są liczne wyroki śmierci, głównie wobec terrorystów i przestępców. Arabia Saudyjska, egzekucje są często publiczne i wykonywane przez ścięcie mieczem. Iran, znany z wysokiej liczby egzekucji, często za przestępstwa narkotykowe i polityczne. Korea Północna. Oficjalne dane są tajne. Pakistan. Setki osób rocznie skazywanych jest na śmierć. Stany Zjednoczone. Chociaż wiele stanów zniosło karę śmierci, w kilku nadal się ją wykonuje, często przez zastrzyk trucizny. Chiny, lider w liczbie egzekucji, ale dokładne dane są tajne. Czy kara śmierci powinna być nadal stosowana?